Kiedy masz strategię, wiesz, jak platforma działa, wiesz, jak rynek funkcjonuje, wiesz, że można kupować i sprzedawać, że są różne strategie, są lepsze, gorsze, różne, każda działa w innym czasie, w innym zakresie, na różnych instrumentach, to pojawia się konto realne, pieniądze i trzeba podejmować decyzję, czy kupować, czy sprzedawać. I jak zaczynasz to robić, to nagle się okazuje, że
Cześć, Tradingowa Polska, z tej strony Filip. No i słuchajcie, w momencie, kiedy mamy jakieś osoby, które osiągają spektakularne rezultaty w swojej branży, wyspecjalizowały się w tym, to bardzo często ludzie, którzy to obserwują, dostają mega inspiracji, czy też wyciągają bardzo ciekawe wnioski w momencie, kiedy dowiadują się o wyzwaniach, które po prostu stanęły na drodze tym osobom do osiągnięcia rezultatów, które osiągają obecnie. I to jest to, co dzisiaj poruszymy w dzisiejszym odcinku Pytania do Tradera. Koniecznie zostaw subskrypcję, poniżej kliknij w dzwonek, żeby otrzymać powiadomienia o kolejnych nagraniach z tej serii i nie tylko, a my przechodzimy już do konkretów.
zajebista rzecz, od razu mogę powiedzieć, że to zależy od etapu, na którym byłem. To znaczy, jako osoba początkująca, to na pewno w tamtym czasie, fakt, byłem fanem komputerów, tego typu rozwiązań, ale na początku ogromnym wyzwaniem w ogóle były technikalia, rzeczy techniczne. Nie wiedziałem, czy sobie poradzę, komputer, tam programy, jakieś rzeczy, a jak się podłączyć, jak te transakcje otwierać. No kurczę, mówiłem sobie, chyba nie dam rady. To są rzeczy skomplikowane, bym musiał być programistą, prawdopodobnie, żeby to ogarniać. Później było takie na zasadzie, a może tam matematyka, umysł ścisły, ekonomia. Ja nie do końca chciałem iść w kierunku ekonomicznym. Powiedzmy, jakieś tam zacięcie w tym zakresie miałem, ale no nie taką wiedzę uniwersytecką. Więc yy, zacznijmy od tego, że no na pierwszym ta- takim etapie większość z nas ma wyzwania, czy problemem yy, jest ta sprawa techniczna. I o ile osoby młode czy młodsze pokolenie żaden problem zajmuje to może pięć, może dziesięć minut, to o tyle nasze, nazwijmy to pokolenie moje i starsze, ja nie jestem osobą starą, ale niech tak będzie, moje i starsze tak napotyka w tym zakresie, to są takie pierwsze problemy, z którymi sobie trzeba poradzić. Nie są to trudne rzeczy, bo tutoriali, takich pomocy w internecie jest dzisiaj całe mnóstwo. Jak ja zaczynałem, nie było, nie było tych informacji. Trzeba było naprawdę bardzo dużo się naczytać, nasprawdzać. Czasami gdzieś ktoś przez przypadek na forach gdzieś popisał. No masakra. Pod kątem informacyjnym to była masakra. Dzisiaj jest zupełnie inaczej to wygląda, więc nie stanowi to większej bariery. Da się to przejść i tak jak kiedyś trzeba było na to poświęcić, nie wiem, kilka godzin, może kilka dni, tak dzisiaj no pół godziny, godzinę max na te rzeczy takie techniczne.
Kolejnym elementem, czyli w kolejnym etapie, to był, było ogromnym wyzwaniem, była strategia, znajomość strategii. No przecież jak ktoś mówił, no bo są jakieś tam setupy, scenariusze do rozgrywania na rynku. Jak ja usłyszałem setup i scenariusz, sobie pomyślałem znowu w pierwszej kolejności, chyba trzeba coś zainstalować. No bo nazewnictwo, język, trochę inna formuła, więc jak usłyszałem setup, to zacząłem pytać yy, ludzi, słuchajcie, ale jaki setup, co ja mam, co ja mam kliknąć? Zacząłem szukać po swoim komputerze, no i tam w okolicach yy, platformy, kurde, może czegoś nie zainstalowałem, o, o co im chodzi? Ktoś mówi, tutaj widać jakiś setup, no ja mówię na wykresie, ja dalej tego nie mam, więc znajomość po prostu tego, co prezentuje wykres, no bo to są rzeczy takie, nazwijmy to dzisiaj proste, techniczne, bo materiałów tryliardy w tym, w tym zakresie jest. Oczywiście są lepsze, są gorsze, ale to stanowiło, to stanowiło spore wyzwanie, czyli takie nazewnictwo, umiejętność poruszania się po tym rynku, co tutaj czym jest, no i znajomość strategii, to znaczy jeżeli nie znałem zasad, nie wiedziałem jakiej strategii używać, w jaki sposób, no to tak trochę na czuję, a niby coś spada, to może sprzedam, niby coś rośnie, to może kupię, ale poszedłem może o krok za daleko. W ogóle bardzo ważnym elementem jest, czy też wyzwaniem jest to, i to też mówią osoby, z którymi współpracuję na początku, że wcale nie jest to takie oczywiste, że można na rynku, między innymi na rynku walutowym, na rynku forexowym czy surowców, że można kupować i sprzedawać, czyli zakładać się w jedną i w drugą stronę z innymi uczestnikami tego rynku. To nie było takie oczywiste. W większości wydaje się, że tam można zawierać tylko transakcje kupna, czyli można tylko obstawiać wzrosty. Wielokrotnie, czy też na przykład na giełdzie papierów wartościowych wiele instrumentów taki jest, ale to nie jedyne instrumenty, na których możemy handlować. Więc też znowu zrozumienie tego mechanizmu, że można w jedną i w drugą, że można zakładać, że firmie się nie uda, że ten towar, że on będzie tracił na wartości i na tym zyskiwać, zarabiać, to też stanowiło ogromne, ogromne wyzwanie. Ale tu ponownie, w momencie, kiedy zaczynamy się uczyć, w momencie, kiedy zaczynamy poznawać ten rynek, te rzeczy stają się z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień po prostu oczywiste, zrozumiałe, a na początku były po prostu ogromnym wyzwaniem, szokiem wielokrotnie, ale radzimy sobie z tym i w zasadzie każdy, każdy może to, to przejść, więc ta st- znajomość strategii to, był, to było duże wyzwanie. No i w tym zakresie oczywiście ja szukałem wielokrotnie strategii. Jak zacząłem szukać jednej, to się okazało, że tych strategii jest całe mnóstwo, tryliard. Jedna była lepsza od drugiej.
I tu ja wpadłem w taką pułapkę. To trwało no może kilkanaście nawet miesięcy, jak zaczynałem, pamiętam, to lata temu było. Wpadłem w taką pułapkę, że szukałem w zasadzie strategia po strategii, strategia po strategii i każda była lepsza od tej poprzedniej. Ta miała to fajnego, to miała to fajnego. Jak ich poznałem już tam kilkanaście albo kilkadziesiąt, to miałem taki koncept, to teraz wszystkie razem połączę i to będzie, to będzie ta moja droga do sukcesu i będę zarabiał kupę kasy. I się okazało, że straciłem dużo czasu, trochę pieniędzy też przy okazji. Mm, więc pojawia się kolejny taki, nazwijmy to, może nie problem, ale wyzwanie, z którym się mierzymy, to znaczy jak wybrać tą strategię, która przyniesie mi efekty, przyniesie mi wyniki, która pozwoli mi zarabiać. I to jest bardzo duży problem, jeden z największych, do momentu, kiedy przyjdzie takie zrozumienie, ewentualnie pojawi się dojrzałość w kontekście inwestowania, w kontekście tradingu, zrozumienie tego, że każda strategia, dosłownie każda strategia jest dobra, tylko każda z nich na pewno działa w określonych warunkach. I zrozumienie tego, czy też opracowanie, w jakich warunkach strategia działa, a kiedy zupełnie nie możesz jej stosować, zajmuje dużo czasu i to jest jedno z największych wyzwań, które trzeba przepracować. Niektórzy potrafią to zrobić w tydzień, niektórzy w miesiąc, niektórzy w pół roku, niektórzy w rok, różnie, ale to jest coś, co musimy przepracować. Jeżeli to się pojawi, czyli jeżeli wiemy, kiedy strategia działa, jak funkcjonuje, przestajemy kombinować, zaczynamy ją wykorzystywać. No i tu jest ostatni element, który uważam, że jest tym, który jest odkładany na sam koniec. Ja też celowo mówię o nim na samym końcu po to, żeby został najbardziej zapamiętany przez ciebie. Mianowicie w momencie, kiedy masz strategię, wiesz, jak platforma działa, wiesz, jak rynek funkcjonuje, wiesz, że można kupować i sprzedawać, że są różne strategie, są lepsze, gorsze, różne, każda działa w innym czasie, w innym zakresie, na różnych instrumentach, to pojawia się konto realne, pieniądze i trzeba podejmować decyzję, czy kupować, czy sprzedawać. I jak zaczynasz to robić, to nagle się okazuje, że my jako ludzie mamy jeszcze jedną rzecz do opanowania, to znaczy emocje. I emocje są bardzo często u osób, które zaczynają, które dopiero się uczą, które zdobywają w ogóle doświadczenia w tradingu, że te emocje to są, są tym największym wyzwaniem, żeby je opanować, bo jest dużo stresu, gdzieś tam serce bije mocniej, szybciej, a pozycja jest w lekkim zysku, to już może bym zamknął tą pozycję zyskiem, a jest w stracie, to nie, to jak jest w stracie, za chwilę wróci, będzie na zero, o jest na zero, a to za chwilę będzie w zysku i tak dalej, i tak dalej. I to jest coś, nad czym nam ciężko bardzo pracować, dlatego że nas nikt tego nie uczy w zasadzie w okresie szkolnym chyba w ogóle. Może się coś zmieniło dzisiaj w edukacji, ale nie mam takich sygnałów, nie mam takich doświadczeń. I to jest coś, czego tak naprawdę uczymy się bardzo często dopiero na rynku. I nie powiem ci dzisiaj, że emocje da się opanować, bo ich się nie da opanować. Jak ktoś ci tak mówi, że da się opanować emocje, to Przybij mu piątkę i pogratuluj. Niemniej emocje na pewno da się wykorzystywać, na pewno można się ich nauczyć, kiedy one ci sprzyjają, kiedy ci zupełnie przeszkadzają i to, to warto zrobić i to jest w mojej ocenie najważniejszy taki element finalnie na końcu do, do opracowania, do opanowania, bo platforma, techni- techniczne rzeczy, strategia, zasady ultra proste. Na końcu okazuje się, że poradzenie sobie samemu ze swoimi emocjami, ze swoim stanem jakimś tam emocjonalnym, który no, towarzyszy w większości naszych transakcji, jest tym największym wyzwaniem, ale o tym, o emocjach, jak sobie z tym radzić, jak je wykorzystać, w jaki sposób je przekuć, żeby ci pomagały, a ci nie przeszkadzały, w kolejnym nagraniu.
Pewnie podobnie jak ja nie możesz się doczekać kolejnego odcinka, w którym to Paweł będzie już rozbierać na czynniki pierwsze konkretnie emocje i jak można je wykorzystywać. Bo już wiesz, że nie można się ich pozbyć, ale jak je wykorzystywać do tego, żeby no, pomagały w twoim tradingu. Już niebawem, także koniecznie obserwuj kanał, kliknij subskrypcję, skomentuj poniżej, jeżeli chcesz zadać pytanie, na które będziemy mogli odpowiedzieć w kolejnych odcinkach. Natomiast zaraz obok widzisz playlistę właśnie tej naszej serii pytań do tradera. Zachęcam, żeby sobie w to kliknąć, po prostu przejść i czerpać jeszcze więcej wiedzy z poprzednich odcinków. Do zobaczenia, cześć!